Moja Vassulo, ucz się od świętych. Ja nie jestem Bogiem skomplikowanym. Nie jestem też daleko. Nie ukrywam mojego oblicza, ani nikogo nie pozostawiam w ciemności. Już sama moja obecność jest światłością. Wielu z was mówi: Panie, powiedz nam coś nowego. To jest duch Antychrysta i duch ten szeroko rozpanoszył się na świecie. Ja nie przyniosę wam nic nowego. Umarłem, zmartwychwstałem, jestem pierwszy i ostatni. Kto wierzy we mnie, będzie miał życie wieczne. Ja żyję na zawsze w chwale i trzymam klucze śmierci otchłani. Są jeszcze rzeczy, które mają nadejść, lecz wszystko zostało zapisane od początku czasów. Przyjdę odnowić wasz wzrok moim duchem, wypełniając to, co powiedziałem, że na koniec ja zwyciężę. Dziś moja ziemia jest jeszcze podzielona, rozdarta. W moim domu i wśród moich domowników dokonuje się handel, kupują i sprzedają. Prorokom, których im wysłałem, mówią: nie prorokujcie. Nadszedł czas, o którym mówiłem wam wcześniej. Czas, kiedy kardynał wystąpi przeciw kardynałowi, biskup przeciwko biskupowi, kapłan przeciw kapłanowi. Moc dzielącego przeniknęła jak dym do mego domu, aby zapanować nad moją ziemią. Jego dzieło zniszczenia jest wielkie, a jego ulubionymi celami są moje dusze konsekrowane. On przemienia ich myśli, ażeby podążały za namiętnościami swych serc. Buntownik tam, gdzie przejdzie, pozostawia za sobą przekleństwo. Poprzysiągł, że przeciwstawi was sobie nawzajem. Poprzysiągł w swej wściekłości, że przesieje was wszystkich, szczególnie mnie poświęconych, i że ich ograbi. Poprzysiągł, że uczyni was wszystkich swą zabawką.
Powiadam ci, każdy, kto nie ma prawego serca, upadnie. Jednak prawi zwyciężą dzięki swej wierności. Bądź silna, Vassulo. Ja, Jezus, błogosławię Ciebie i Twoich towarzyszy. Nie osądzaj. My kocham Cię. Pokój. Mój Boże sprawiedliwy, pomimo mojej nicości i w tej mojej wielkiej nieudolności, moje pragnienia zostały zakorzenione we mnie przez Ciebie. To Twoje pragnienia. Pragnę, aby Twoje imię było uwielbione, by Twoje baranki zgromadziły się, rozpoznały Ciebie i uznały również naszą niebieską Matkę. Niech jej królowanie trwa na wieki, przezwyciężając zło. Zabiegam wyłącznie o Twoje sprawy. Tak, Vassulo, szukaj jedynie moich spraw. Bądź prawdziwa. Nie bądź święta pozornie, tylko od zewnątrz, jak niektórzy. Ja, Pan, znam ich. Nawet jeśli usiłują wyglądać jak Abel, nie potrafią mnie zmylić. Noszenie maski wcale im nie pomoże w ukryciu tego, kim są. Zaprawdę powiadam ci, że tym razem wskażę ci tych oszustów. Przyjdę do nich w godzinie, której się nie spodziewają. Po co mieć w moim domu Kainów zabiegających jedynie o swoje sprawy, a nie o moje? Zdemaskuję ich niebieską mocą, odkryję to, co jest ukryte. Nie bójcie się, umiłowani. Ja oczyszczę mój Kościół. Wymiotę wszystkich tych, którzy tarasują drogę do boskiej miłości i dostęp do mego najświętszego serca. Widzisz, Vassulo? Mój kielich jest gorzki. Dam go skosztować również mojemu słudze Jamesowi.
Świat mnie obraża, umiłowana. Ci Kainowie blokują drogę. Tarasują ją wielkimi blokami, przeszkadzając moim barankom chcącym przyjść do mnie. Ich ręce są teraz puste. Nie mają już więcej nic więcej do zaoferowania moim barankom. Błogosławiona mojej duszy, Vassulo, chodź za mną, poprowadzę cię. Nie wpadaj teraz w rozpacz. Czyż miałbym cię kiedyś opuścić? Nie, Panie, trzymam się Ciebie, Ojcze umiłowany. Weź mnie za rękę, nigdy jej nie puszczaj. Przyjmij wszystko, co pochodzi ode mnie.